Teraz zapraszam Agnieszkę Kozłowską, Ensono.
Witam serdecznie. Zacznijmy może trochę od danych, którymi zaczęła się dzisiejsza konferencja. Super, że od tego zaczęliśmy, bo ja uważam również, że dane podstawa firmy. Ale zacznijmy trochę od tego, co to jest Proactive Problem Management. Słyszeliście kiedyś o takiej roli? No właśnie, ja wam dzisiaj trochę opowiem o moim świecie i o firmie Ensono. Firma Ensono jest zbudowana z trzech mniejszych firm Legacy. Wiecie, jaki to może wytworzyć bałagan? No właśnie. No to przejdźmy do mojego świata. W naszej firmie odbieramy dziennie, miesięcznie określone zdarzenia, które wpadają do naszego service desku i pierwszej linii wsparcia. Wszystko byłoby super, gdyby tych zdarzeń było kilka. A co w momencie, gdy mamy ich średnio 50 tysięcy miesięcznie i ciężko było określić jakąkolwiek strukturę? Na efekty nie trzeba było długo czekać. Wzrastająca liczba major incydentów, działania reaktywne, typowy firefighting, mówię wam. Dodatkowo ciągła praca na powtarzających się zdarzeniach, brak wiedzy, brak dzielenia się rozwiązaniami między pracownikami i praca do późnych godzin. A co prowadziło do niedotrzymywania SLA-ów z naszymi klientami i wzrastającej frustracji po stronie naszych pracowników. Znacie to, prawda? Naszym kołem ratunkowym w tej sytuacji okazało się początkowo podzielenie samego procesu na procesu problem na reactive i proactive problem management. I w tym momencie wchodzę ja. Lekko dziewczyna od Excela, trochę już znudzona ciągłym wypełnianiem RCA, zaczęłam budować pierwsze analizy i szukać przyczyny wzrastającej liczby incydentów. Super. Po pierwszych rezultatach, po kilku miesiącach, poszłam z efektami do naszych menadżerów, mówiąc, że zrobiliśmy to, zrobiliśmy to, super, tu mamy takie oszczędności. Przekonałam tym menadżerów do wyodrębnienia całego zespołu Active Problem Management i zbudowania zupełnie nowego procesu, zbudowania całego zespołu. Na szczęście nie zostałam ich szefem. Zaczęliśmy budować konkretne analizy, wyodrębniając trendy powtarzalności. Na ich podstawie zaczęliśmy łączyć ze sobą incydenty, CI i określone zdarzenia. Pozwoliło nam to wypracować szeroką listę priorytetów. Wybierając zdarzenia te najbardziej kosztowne dla naszej organizacji na podstawie na przykład ilości powiązanych incydentów, zaczęliśmy pracować z innymi zespołami. Jako koordynator chodziłam od drzwi do drzwi, pukałam do ekspertów trzecich linii wsparcia, do stakeholderów i byłam cały czas twarzą tego procesu. Cały czas wyszukiwaliśmy rozwiązań takich sytuacji, żeby uniknąć powtarzalności. Takie rzeczy, takie spotkania prowadzimy też do dziś celem wyszukiwania potencjalnych inicjatyw.
Rezultaty liczbowe były bardzo szybko dostępne, bardzo szybko widoczne na naszych dashboardach. Zmniejszająca się liczba powtarzających incydentów. Zbudowaliśmy też zatem obszerną bazę wiedzy problemów powiązanych ze sobą incydentów, CI-ów i określonych tematów. Zatem też zbudowaliśmy powiązania do Knowledge Base, ale też zbudowaliśmy Known Error Database, gdzie mamy rozwiązania, ale niekoniecznie możemy je wykorzystać. Na podstawie już zamkniętych problemów jesteśmy w stanie wyliczyć czas spędzony na incydentach i oszczędności, jakie za tym idą. Prezentując takie dane menadżerom wyższego szczebla, zauważyliśmy dużo większe zainteresowanie proaktywną częścią, zauważyliśmy duże, duże zadowolenie takim podejściem, ale dało nam też możliwość do wypracowania super współpracy z opiekunami naszych klientów. Na dzień dzisiejszy prowadzimy z nimi spotkania celem wyłapywania potencjalnych inicjatyw i możliwości usprawnień. A co za tym idzie? U naszych klientów, w których wprowadziliśmy już takie zmiany, zauważyliśmy super satysfakcję z klientów, super satysfakcję z serwisu. Dziękuję.
Cześć, dzięki za prezentację. Jaki był aspekt technologiczny tej zmiany?
Aspekt technologiczny. Do tematu podeszliśmy tylko dlatego, że wzrastała nam liczba klientów. Mieliśmy tych incydentów coraz, coraz więcej, ale też zauważyliśmy lekki bałagan na pierwszej linii wsparcia, gdzie ludzie cały czas powtarzali te same zadania. I też zauważyliśmy frustrację po stronie ekspertów, gdzie wpadały do nich zadania, niekoniecznie które tam powinny wpadać. I w tym momencie ja dostałam informację, że tego się nie da rozwiązać. Ja lubię takie zadania. W tym momencie poszłam do nich, powiedziałam, że da. Wystarczyło być takim technologicznym koordynatorem, pukać od drzwi do drzwi, cały czas prowadząc proces. Od tego zaczęliśmy.
Gdzie po zapukaniu w te drzwi było najciężej?
Top menedżerowie. Top menedżerowie, ciężko było ich przekonać do tego, że można zbudować zespół, który tak naprawdę nie jest potrzebny, bo mamy problem menedżerów, prawda? Ale wyodrębnienie samego zespołu Proactive Problem Management było najtrudniejsze i pokazanie tych efektów, ale poprzez pokazanie zysków i oszczędności, które za tym idą i zadowolenia klientów po pewnym czasie, przyniosło to duży sukces.
Agnieszko, przypomnij, jak duża to jest zmiana, ile osób Było uwikłane od strony klienta, zespołu, gdzieś uciekło.
Obecnie mamy 2000 pracowników. Nie mówię, że wszyscy byli zaangażowani, ale mamy trzy regiony, przepraszam, cztery. W Anglii, w Stanach Zjednoczonych, w Polsce i w Indiach. Była to koordynacja wszystkich tych ludzi, wyszkolenie ludzi, wyszkolenie też service desku, pierwszej linii wsparcia celem wyszukiwania potencjalnych inicjatyw. I to też robimy do dziś. Przy każdym zatrudnieniu nowych pracowników szkolę takich pracowników, żeby potencjalnie wyłapywać takie rozwiązania już, takie, przepraszam, takie problemy już u nich.
A to byłaś odpowiedzialna za te cztery obszary, cztery regiony?
Tak.
Dziękuję.
Brawa dla Agnieszki, dziękuję bardzo.
Dziękuję.